Cześć, nazywam się Eryka Sokulska i jestem oficjalną makijażystką marki Max Factor. Dzisiaj jest ze mną Ania, podopieczna Fundacji Piękniejsze Życie, która jest kobietą po przejściach onkologicznych. Na jej przykładzie będziemy pokazywać bardzo ważny dla wszystkich pacjentek po przejściach właśnie onkologicznych makijaż brwi. Więc zostańcie z nami. Może zacznę od tego, że w makijażu brwi wszystko zależy od tego, na jakim etapie brwi tak naprawdę są. Czy w ogóle ich nie ma, bo tak też się zdarza w trakcie lub po leczeniu. Czy są przerzedzone właśnie, tak jak w, w Twoim przypadku. Okej, co trzeba zrobić na wstępie? Na pewno wyznaczamy kluczowe dla brwi punkty, żeby wiedzieć, w jakim obszarze się poruszać i, i jak, jak je malować. Przyda nam się pędzelek, przykładamy go do skrzydełka nosa i kącik wewnętrzny oka. I tutaj już widzimy, gdzie brwi powinny się zaczynać. Brwi Twoje, Aniu, się zaczynają w dobrym miejscu, ale żeby Paniom pokazać yy, i troszeczkę to prze, przerysować, żeby było to widoczne, narysujemy taki wyraźniejszy, yy, zobaczcie, znaczek. Zrobimy to, to samo po drugiej stronie. Pamiętajcie też, że brwi nie zawsze są symetryczne z obu stron, to jest normalne. I wtedy jest to po prostu troszeczkę trudniejsze i trzeba yy, się dopasowywać i starać się dopasowywać jedną do drugiej. Ale też pamiętajmy, że brwi, brwi nie są bliźniaczkami, mogą być siostrami. To ładne powiedzenie, prawda, Aniu?
Bardzo mi się podoba.
Bo też jakby asymetria twarzy często się zdarza i te brwi też są, te, też są często na różnych wysokościach. Dobra, zobaczcie, mamy te, mamy te dwa punkty tak naprawdę, gdzie brwi powinny się zaczynać. I teraz przechodzimy do kolejnego punktu, a mianowicie kącik nosa, końcówka brwi. I znowu rysujemy sobie taką kropeczkę. Ja zrobię to celowo troszkę mocniej, żebyście dobrze widziały. Z drugiej strony dokładnie to samo. Ani brwi, zobaczcie, zaczynają się i kończą w dobrym miejscu tak naprawdę. O, rysujemy punkcik. Kolejny. I mamy dwa punkty. Jeszcze potrzebujemy trzeciego punktu, żeby wiedzieć, w którym miejscu mają się brwi unosić, czyli ten najwyższy punkt. I jest to ten moment, gdzie przykładamy do skrzydełka nosa i musisz patrzeć na wprost, Aniu, tak jakby przed siebie, i pędzelek powinien przechodzić przez źrenicę. I wtedy wyznaczamy punkt na górze, o tutaj. To będzie nasz wierzchołek brwi. To samo z drugiej strony. I zobaczcie, na podstawie tych punktów tak naprawdę widzimy, u Ciebie to wszystko się zgadza, słuchaj, Ania.
Bardzo się cieszę.
A jeszcze nic nie zrobiłyśmy. Jedyne co, będziemy je po prostu ładnie wyrównywać i, i zagęszczać. Więc e, tak naprawdę widzimy dokładnie e, punkty zakoń- początku, zakończenia i, wie- i wierzchołka. Możemy jeszcze sobie zrobić e, ten ruch, czyli przykładamy, słuchajcie, pędzelek do, jakby to nazwać, nad powieką ruchomą na zagięciu, na załamaniu powieki i sprawdzamy, czy brwi są na równej wysokości. Tutaj rzeczywiście u Ciebie też to się wszystko zgadza. Jeśli by nie były, to słuchajcie, warto sobie też tutaj wyznaczyć te takie linie, które nam mówią, gdzie te brwi powinny od dołu jakby zacząć pracować. O.
Z drugiej strony to samo. Mamy wyznaczone punkty, przechodzimy do wypełniania brwi. Ja osobiście najbardziej lubię kredki do brwi, możesz też użyć cienia, ale tak naprawdę kredki są dużo bardziej precyzyjne i możesz też imitować naturalne włoski. Czyli w przypadku pacjentek, które nie mają w ogóle brwi, rzeczywiście praca z kredką, szczególnie jeśli mają cienki rysik, jest dużo bardziej naturalna, efekt jest dużo bardziej naturalny. Są też produkty, które łączą w sobie kredkę z cieniem, także tak naprawdę do wyboru jest wiele opcji. Warto też samemu wypróbować i podjąć decyzję, który sposób jest najlepszy. Ok, cienka kredka z rysikiem, bardzo cienka. Zaczynam sobie od nasady brwi od dołu. Bardzo wygodną opcją jest, jeśli kredka ma na końcówce taką szczoteczkę do rozczesywania. Wtedy nie musisz brać kolejnego produktu, tylko w trakcie po prostu rozczesujesz i jest to dużo, dużo wygodniejsze.
Mhm.
Rysujemy. Ja sobie zrobię to techniką taką, że rysuję sobie takie mini włoski, które później, później rozcieram. I przechodzę dalej do kolejnego punktu. Wcześniej przerysowałam to troszeczkę bardziej w sposób przerysowany, właśnie po to, żeby wszystkie panie widziały te punkty. Teraz je troszeczkę zetrę, bo tak naprawdę już wiem co, gdzie i jak. I rysuję zgodnie właśnie z tymi punktami. W trakcie rozcieramy, wtedy efekt jest dużo bardziej naturalny. Od dołu też będziemy tutaj wypełniać, bo tu masz więcej ubytków od dołu w zasadzie, wiesz?
Mhm.
Więc tak naprawdę też od dołu te brwi musimy sobie tutaj wypełnić. Pamiętamy, żeby nie wyjeżdżać kredką zbyt daleko od kącika zewnętrznego brwi, ani też nie wyjeżdżać w trakcie rysowania właśnie poza, te, poza tą nasadę. Brwi powinny mieć dokładnie taką długość, jaką wyznaczyły nam te punkty. Ok, rozcieramy. I z drugiej strony zrobimy dokładnie, dokładnie to samo. Okay, już prawie kończymy i tak naprawdę intensywność zależy od Ciebie, bo możesz zrobić to w neutralnych odcieniach, możesz troszeczkę pogłębiony kolor lub wyraźny, to wszystko zależy od tego, jakie są Twoje preferencje. Ja osobiście proponuję naturalność, bo rzeczywiście naturalność zawsze się obroni, słuchajcie, więc żeby ten kolor nie był ani za ciemny, ani za jasny, ale też żebyś się czuła sobą, bo jakby to w tym wszystkim jest tak naprawdę kluczowe i najważniejsze, prawda?
Myślę, że na początek bardziej delikatnie, a potem jak ręka już nabierze wprawy, to trochę mocniej.
Tak. Dokładnie, dokładnie. To też jest dobry system, słuchajcie. Kupić sobie jaśniejszą kredkę i najpierw robić to, zanim się wprawicie jaśniejszym odcieniem, a dopiero później przechodzić do takiego odcienia, jaki Was satysfakcjonuje najbardziej.
Mhm.
Dobra, jeden, jedną brew mamy zrobioną, przechodzimy teraz do drugiej i robię dokładnie, dokładnie to samo.
Brwi, słuchajcie, mamy tak naprawdę zrobione, wypełnione kolorem. I teraz tak, drugi y, krok, który proponuję i ja bardzo lubię tego typu produkty. Nie wiem, czy kiedyś, y, Aniu, używałaś maskary do brwi. Maskary do brwi są dobre dla y, kobiet po przejściach onkologicznych, tych, które mają włoski lub mają je przerzedzone, bo w momencie, kiedy nie ma włosków w ogóle, no ta maskara się po prostu nie przyda, tak? Bo rzeczywiście ona nie wypełnia ubytków w skórze, ona włoski pogrubia, jakby nadaje włosom kolor i też zatrzymuje. Do tego większość tych maskar jest wodoodporna, ta właśnie jest wodoodporna, także trzyma się naprawdę, naprawdę cały dzień. Możecie ją używać jako osobny, samodzielny produkt w celu tylko jakby zagęszczenia brwi i nadania im koloru, lub tak jak zrobiłyśmy w przypadku Ani, najpierw wypełniłyśmy wszystkie ubytki te na skórze, w których były luki i dopiero teraz użyjemy maskary. Szczególnie naturalnie i tak bardzo dziewczęco wygląda uniesiona nasada, także możecie też unieść samą nasadę, a resztę brwi po prostu pozostawić w swoim naturalnym ułożeniu włosów lub unieść je tak naprawdę od połowy lub na całości, to już tak naprawdę jak, jak Wam w duszy gra. To, o czym na pewno warto wspomnieć, to to, że brwi od nasady mogą być bardziej precyzyjne, a od góry jakby bardziej naturalne, bo to też zapewnia twarzy bardziej młodzieńczy wygląd i bardziej naturalny efekt. I jeśli Wam się zdarzyło, że gdzieś tam ten dół wydaje Wam się za mało precyzyjny albo gdzieś tam się Wam troszeczkę kolor rozjechał w dół, no bo tak też się zdarza, prawda? Jak się malujemy, nie zawsze jest idealnie, też zależy to od naszego dnia, od pośpiechu i od wielu innych czynników. Warto y, wykorzystać albo korektor, albo podkład, który nakładałaś sobie wcześniej, tak? Może tutaj warto też wspomnieć o tym, że użyłyśmy nawilżającego podkładu, bo masz problemy z cerą, która jest przesuszona właśnie po leczeniu. Także tutaj warto wspomnieć, że użyłyśmy nawilżającego, pielęgnującego podkładu. I tym samym podkładem będziemy sobie te brwi od dołu jeszcze delikatnie, delikatnie tutaj korygować. Przyda nam się też patyczek kosmetyczny, którym ewentualne właśnie niedoskonałości możemy sobie wytrzeć i wyrównać. Ale na pewno taki cienki, skośny pędzelek właśnie z podkładem lub z korektorem też będzie na pewno bardzo, bardzo pomocny. Jedyne, czego mi brakuje, to takiego jasnego odbicia od dołu. Oczywiście podkład mi to wyrównał, ale on jest w kolorze skóry, czyli na całości mamy ten sam kolor, a ja chciałabym to delikatne, jasne odbicie, więc od dołu możemy sobie wykorzystać beżową kredkę i ta beżowa kredka da nam właśnie takie piękne odbicie. Rysujemy sobie od dołu linię i za chwilkę będziemy tą linię rozcierać.
Ok, i rozcieramy, rozcieramy pędzelkiem tą właśnie linię, którą utworzyłyśmy. I dzięki temu zyskujecie takie odbicie dla brwi i one też będą bardziej wyglądały naturalnie i co za tym idzie, też buzia będzie wyglądała dużo, dużo bardziej świeżo. Możemy sobie też pomóc paluszkiem. Dobra, z drugiej strony robimy to samo. I rozcieramy. Kończymy rozcieranie beżowej kredki. I to, na co warto zwrócić uwagę na koniec, już po wykonaniu makijażu, ale też w trakcie malowania brwi, to na pewno nasada brwi. Pamiętajcie, żeby ona nie była zbyt ostra i żeby to nie były takie ostre, ostre krawędzie i ostre początki, bo to tak naprawdę nadaje brwiom groźnego efektu. I to, co się gdzieś tam broni w świecie wirtualnym, niekoniecznie sprawdza się dobrze na co dzień i umówmy się, no na co dzień wolimy naturalność, prawda? Jednak face to face odbiór jest zdecydowanie lepszy, naturalny, co tu dużo mówić. Także pamiętajcie, jeśli okaże się, że one są zbyt mocno wyrysowane, zawsze możecie rozetrzeć, możecie posłużyć się korektorem lub, lub podkładem i to jest, to jest najistotniejsze. I no cóż, moje drogie, nie poddawajcie się, pamiętajcie, to nie jest łatwy makijaż. Makijaż brwi jest jednym z najtrudniejszych, ale pamiętajcie, że praktyka czyni mistrza. Makijaż też jest zabawą, więc nie ma też się co spinać. Im więcej będziecie ćwiczyć i im luźniej do tego podejdziecie, tym na pewno z czasem lepiej będzie Wam to wychodzić. Także trzymam za Was kciuki. Jeśli spodobał Wam się nasz tutorial, zapraszamy do zostawienia komentarza. Pozdrawiam Was, cześć!